Teraz włączyłeś. Nie, musisz wcisnąć i przekręcić. Jest. No, odsuwaj się. Cześć, witam Was wszystkich w kolejnym filmie. Siew ostatniej działki gryki. No tutaj mamy ponad już 15 stopni przechył boczny, także tego nie widać, ale to jest mega duża góra. Strach jechać. Ale pamiętacie może tą działeczkę z filmów z wtopy z koparką? Jak tutaj wyciągałem 6R koparkę, to tutaj kopał rów wczesną wiosną. No to jest dokładnie ta sama działka, tylko że z drugiej strony, czyli to jeszcze rok temu nie było nasze. No ale się sytuacja szybko zmieniła. I praktycznie o, jeszcze tu było bardzo dużo nieużytku, zresztą widzicie po resztkach pożniwnych, znaczy Jezu Boże, nie po resztkach pożniwnych, tylko ile darni wyciąga, bo jeszcze 2 albo 3 przejazdy mniej więcej mi zostało, tak między 2 a 3 w zależności od miejsca na działce. To dopiero zacznie się, o tam działka, która była do tej pory uprawiana, a tutaj to był taka skarpa, o i takie chaszcze na dole bagno jak tutaj. No i się już udało bardzo ładnie tutaj poprawić. Zostało jeszcze może, nie wiem, z 2 ary. Aha, dobra, bo się dokładnie tam, gdzie stoi, widać jaki zakręt, tak? I chaszcze. Jeszcze tylko tam zostało do zrobienia, ale już nie zdążymy w tym roku, bo tam trzeba nawieść z 8, może 10 przyczep ziemi. No i się zrobi ładna działka, taka bardziej foremna, no ale podjazdy są mega tutaj. Naprawdę trzeba się postarać. Zaraz się muszę zatrzymać, przestawić skrobaki. Znowu mi się przesunęły w bronie i strasznie trąb. I ten dźwięk jest nie do wytrzymania.
Także no, zaraz zobaczycie działkę w pełnej okazałości. I to jest fajne, tam jest ponad 3 hektary nowej działki w tamtym roku kupionej. Tutaj mamy hektar 95. Za tą linią drzew 4. Tu jest taka ostatnia jeszcze tutaj działka, można powiedzieć, w tym kompleksie, nie należąca do nas. I zaraz za tą działką znajduje się już moje 6, prawie i pół hektara. Zresztą nawet widać pod koniec, jak podjeżdżamy, tu jest klin, więc już pod koniec widać, jak tam gryka rośnie, jak wzeszła. Także no, bardzo, bardzo takie fajne, już to mówiłem wcześniej, enklawa, gdzie tu praktycznie od miedzy do miedzy zaraz kolejne pole i tutaj fajnie się pracuje, bo się przejeżdża z jednego pola, robi się drugie pole. No fajnie, o, tutaj mam, tak mówiłem, 4 hektary, a za miedzą od następną kolejne 8. Także tam kolejna droga przedziela tą działkę, kolejne 3 hektary i tu zaraz 1 hektar. Także no parę jest takich pól w jednym miejscu. Także to zwłaszcza w żniwa fajnie jest, jak nie trzeba się przepinać, tylko ciach, ciach, ciach i już pole następne, następne, następne. I to idzie bardzo, bardzo ładnie. Także no w tym roku kopareczka uratowała, bo na tamtej działce minimum 30 arów zostało uratowanych, taki co już z tych zarośniętych miedz, dróg, drzewa wchodziły na pole i było widać, jak poprzedni gospodarz, a raczej jego pracownik, z roku na rok się przesuwał pługiem od miedzy do środka pola. No to myślę, że tutaj około 30 arów zostało odzyskane i tutaj pół hektara. Także w sumie kopareczka w tym roku rekultywację zrobiła prawie hektar. A to prawie hektar nie chodzi piechotą, także no tylko się cieszyć. Tato poszedł na piechotę zobaczyć, jak tam uprawy, jak żyto, jak gryka, jak koniczyna świeżo wsiana powschodziła. A tak widzicie, zapięty jest do zgrabiarki i roztrząsa koniczynę, którą kosiłem w ubiegłym tygodniu. Także robótka idzie bardzo ładnie. No i po siewie jest już całkiem, całkiem, całkiem. No struktura jest genialna, jeśli chodzi, nawet za mocno doprawione, no ale coś tutaj trzeba było trochę w miarę porównać. Tego kamera nie oddaje. Jakby Jest dość pofałdowane pole. Takie nie wiem, jak to powiedzieć, no takie no dziury, no po prostu na tym polu. Trochę włóka w bronie aktywnej to pozaciągała. Jest lepiej. Ale w pierwszym roku zawsze ciężko jest, zwłaszcza że to wieloletni ugór zrobi się na ideolo, ale chciałem wam powiedzieć, że za rok, no jeszcze w tym roku pewnie na coś, pewnie na żyto czy na coś innego będziemy orać, no to już następna orka to będzie idealna, nie? Ładnie się uprawi i już pole się całkowicie wyrówna. No ale widzicie tutaj, prawda? Jaki to jest mocny zjazd. Naprawdę, naprawdę duży podjazd. No a tutaj fragment, nie wiem, z 30 arów mojego lasu. Tu też trzeba będzie się przejść, może nawet jakąś mini koparką, cholera wie. Bo tu jest takie bagno, nie? Wokół tych drzew, między tymi drzewami płynie woda i dopiero tam dalej na wyjściu z lasku ta woda wpada do rowu, a dobrze byłoby to zrobić porządnie, żeby to się nie rozlewała ta woda, żeby tutaj ta zwierzyna, dziki sobie nie robiły spa. No ale zobaczymy. Może tak zostanie już. Nie wiem, no, dużo pracy, także no nic, pracujemy.
Słuchaj, najgorzej, że ona krzywo podnosi.
Co?
Ona krzywo podnosi. Ale wiesz, trzeba wyczuć to. Ma dwa pedały i wiesz, nie?
Nauczy. Ale ona jest dobra. No, będzie się latać jak głupia. Dawaj zjeżdżaj. Zjeżdżaj, dawaj jak bliska. Dawaj, zjeżdżaj.
No i jak co roku, niespodziewana robótka. Nigdy się jej nie spodziewamy, a zawsze musimy ją wykonać. Tym razem likwidacja plantacji płaskurki. No całe szczęście jedynie 90 arów. To jest ta płaskurka, która w kwietniu dostała bardzo mocno przez Kwietniowy nie tyle przymrozek, co mróz, no bo minus 8. Także temperatura, można powiedzieć, zabójcza. W kwietniu, w którym o kurczę, a tu na poprzeczce dziury, a to małe pole, to dziury są wszędzie. No w każdym razie w kwietniu, każdy wie, jaka była pogoda. Marzec, kwiecień bardzo ciepły, wegetacja bardzo szybko ruszyła, no i nagle 22 kwietnia minus 8. No od razu zareagowaliśmy, bo płaskurka zrobiła się bardzo taka żółta, wątła i przed deszczem zaaplikowaliśmy dodatkowe 200 litrów, czy tam 250 litrów ASL-u, takiego, żeby taka dawka, żeby wspomóc, pobudzić rośliny. To się na niewiele zdało z tego względu, że no, ten okres pobudzenia rośliny nastąpił dopiero po miesiącu, gdzie już było za późno, żeby płaskurka mogła spokojnie walczyć z zachwaszczeniem. No i po lustracji w ostatnim czasie tej plantacji, gdzie było dużo samosiewów owsa, tutaj ostrożeń polny się pojawił, bardzo dużo szczawu końskiego. Uznaliśmy, że no nie ma sensu tak małej plantacji trzymać, żeby sobie zapaskudzić cały materiał siewny. No i tato o 4 rano zdecydował, że wstaje i jedzie orać. Także jest świeżo wyorana działka. Jest 7 rano, a ja właśnie tutaj świeżutko workę. Jest bardzo pulchno. Oczywiście ciągnik daje radę dużo szybciej jechać i efekt pewnie jest taki sam, ale ze względu na komfort operatora, czyli mój, postanowiłem na jazdę wolniejszą. Jedziemy powoli, ale myślę, że tutaj te stanowisko i bardziej wynawożone, bo pod zboże. Ta pulchna ziemia świeżo wyorana, zniszczone w tej chwili chwasty, w kontekście siewu gryki, to się po prostu może udać. Także zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Będę Wam pokazywał to na społeczności. Szczerze powiedziawszy, nie przypominam sobie, żebym kiedykolwiek siał prosto w orkę. Może gdzieś jakiś mały kawałek. No tu cała mała działeczka. No w konwencji to jest fajne, nie? No bo może jechać ciągnik orać, a od razu za nim brona aktywna z siewnikiem i jest pięknie zasiane. No struktura jest, powiem Wam nawet, że nawet za bardzo doprawione. No ale jest jak jest. Także byle nie było jakichś tutaj nawałnic, żeby to nie zaklepało, żeby nie spłynęło. Też mamy stok. A tak poza tym to ja jestem tutaj dobrej myśli. Myślę, że gryka będzie no, dużo lepszym pomysłem. A płaskurkę w tym roku mamy tylko na materiał siewny, więc potrzebujemy dobrej jakości płaskurki, żeby później w przyszłym roku mieć dobry towar na sprzedaż.